Dobrze, pani doktor. Musimy zostać mamusiami. Może nam pani pomóc? O, nic prostszego. Zawsze o tym marzyłam. To naprawdę chwyta za serce. Zajmijmy się teraz tobą, Ragatha.
Oh. Hmm.
Gratulacje! Wkrótce urodzisz dziecko. O, to wspaniale! Teraz twoja kolej, Pomni. Nie martw się, nie będzie bolało. No cóż, jesteś teraz oficjalnie mamą. O, to takie ekscytujące. Nie panikuj, panno Gango, wszystko jest okej. Hej, dobrze się czujesz? To po prostu wszystko, czego zawsze chciałam. Fiu, pomaganie ludziom w spełnianiu ich marzeń jest wyczerpujące. Cześć, Jax! Trochę się spóźniłeś. Zaraz, coś mi tu nie gra. Ej, pani doktor, co tu się dzieje? O, ty też jesteś z cyfrowego cyrku? Trochę o tobie zapomniałyśmy.
Ups.
No cóż, naprawmy to. Jestem teraz dziewczyną i niedługo będziesz mamą. Nie dziękuj, taka praca. Ale ja nie chcę być mamą. O, yy, przepraszam, trochę się pospieszyłam. <laughs> No cóż, przynajmniej to będzie ekscytująca przygoda. Chcesz zagrać? Nigdy mnie nie pokonasz. Oh yeah, jestem w tym świetna. Fiu, rany, umieram z głodu. Ej, to jest pyszne. Hej, panienko, to jest moje jedzenie. Ups, cóż, przepraszam. O, jakie to niegrzeczne. Ale moje dziecko i ja wciąż jesteśmy głodne. Może znajdziemy tutaj coś do jedzenia? Nie mogę tego jeść. A to jest jeszcze gorsze. O tak, to rozumiem. Haha, marchewki, pyszne i pożywne. W końcu muszę zdrowo jeść. O, jestem taka głodna. Co się stało, kochanie? To tylko moje dziecko i ja jesteśmy takie głodne. Mm, no cóż, jestem pewien, że coś wymyślimy. Czas iść na zakupy po jakieś przekąski. Spójrz tylko na te wszystkie rzeczy, kochanie. Zobaczmy. Yy, nienawidzę tego. W takim razie poszukajmy czegoś innego. Co powiesz na burgera? To ohydne. W porządku, kochanie, chodź za mną. Może masz ochotę na popcorn? Podoba mi się ten pomysł. Fiu, to było trudne. Jestem pewien, że będziecie się dobrze bawić, gołąbeczki. To najlepszy popcorn w całym mieście.
Bycie mamą jest takie ciężkie. Jestem taka głodna. Mogę prosić największą pizzę, jaką macie? No cóż, zjedzmy, skarbie. To na pewno smakuje świetnie. Ale dlaczego ta pizza tak szybko się skończyła? Potrzebujemy więcej. Przynieście nam więcej żarcia. Wow, to jest dokładnie to, czego chciałam. Ale to dobre. No, w końcu się najadłam. Co mamy teraz zrobić? Nie ma nic ważniejszego niż sztuka. Fiu, w porządku, skończyłam na dziś. Chcesz coś przekąsić, kochanie? Haha, myślę, że mam coś specjalnie na tę okazję. Jesteś teraz szczęśliwy? O, to za mało. Zobaczmy, co jest na obiad. Brawa dla szefa kuchni Ragaty wszyscy! To będzie takie smaczne! Yy, dobra, tak to się nie uda. O, a może dodamy trochę śmietany? I odrobinę jagód.
Uh-huh.
Hihi, to jest kulinarne arcydzieło!
Wow.
To najlepsza kolacja ever. Cóż, czuję się, jakbym zapomniała o czymś ważnym.
Oh.
No tak, powinnam coś zjeść. Zobaczmy, co jest dziś w menu. O, o, tu nic nie ma.
Oh.
Dobra, kolego, nie panikuj. Mama przyniesie nam trochę jedzenia.
Uh-huh.
Witaj, jesteśmy strasznie głodni, więc przynieś nam najsmaczniejsze jedzenie, jakie macie. Smacznego, panienko! A, to rozumiem. <laughs> To dopiero oszałamiająca kolacja. Jestem pewna, że będzie ci smakować, kochanie. Oho, czas na drzemkę. O, wygląda na to, że naprawdę była dziś wyczerpana. W porządku, kochanie, pokochasz to. Witajcie! Śmiało, powtarzajcie za mną.
Uh-huh.
A teraz zróbmy z tego trochę większe wyzwanie. Tak, nie mam mowy.
No.
Stój! Balet jest taki nudny. Dobra, skarbie, nie denerwujmy się. Mam o wiele lepszy pomysł. Jesteś tego pewien? Haha, zaczynamy przedstawienie.
Powtarzaj za mną, Pomni. <laughs> Dobra, dam radę. Kochanie, jesteś niesamowita. Tworzymy świetny zespół, co? Jesteście najlepsi. Świetnie się dziś bawiłam, skarbie. O, o, to najgorszy możliwy moment. Dobra, Pomni, musimy zabrać cię do szpitala. Uff, nie sądzę, żebyśmy zdążyli. Nie martw się, kochana, jestem z tobą. O, witaj na świecie, skarbie.
Hmm.
Zaopiekujemy się tobą. W porządku, to idealny czas na zakupy dla dziecka.
Uh-huh.
Tylko to, co najlepsze dla mojego maleństwa.
Yay.
Jestem pewna, że to pokochasz. Ale to nie koniec. Cała ta gotówka sama się nie wyda. Weźmy też to. Biorę wszystko.
Yay.
Interesy z panią to sama przyjemność.
Oh.
To będzie sto dolarów. O nie, ja nie mam tyle. Ups, w takim razie zadowolę się okularami i wózkiem.
Uh-huh.
O, o, chyba się zaczyna. Musi mi pani pomóc, pani doktor. Spokojnie, panno Ragato. Jest pani w dobrych rękach. Gratulacje! To zdrowa dziewczynka. Cześć, skarbie! Jestem twoją mamusią. Będziemy razem takie szczęśliwe. Rany, uwielbiam jogę. To najlepsza rzecz wszechczasów. Jesteś na to gotowa, kochanie? No dobrze, panno Kane. Zaczynamy! Haha, wyzwanie przyjęte. Och, teraz poważnie? W porządku, dam sobie radę. Nie martw się, kochanie, mamusia jest przy tobie. O, jaki mamy dziś wspaniały dzień! Jesteś głodny, mały kolego? To było pyszne, ale za mało. <laughs> Chodź za mną, Bobo. Może powędkujemy? Ale szczęście. Ale ja naprawdę nie lubię ryb. O nie, na pomoc. Okej, muszę sobie jakoś poradzić. O, cześć, skarbie.
Haha, w porządku, czas się zabawić. Jesteś podekscytowana, kochanie? Juhu, nieźle! O, wygląda na to, że będziemy musiały odłożyć zabawę na później. Co? Znowu jestem sobą? O rany, to co ja mam z tobą zrobić? Eh, no cóż, chyba będę teraz twoim tatą. Więc rozchmurz się i nie płacz, dobra? Cześć, jestem Molly. O, kocham dzieci. Więc pokochasz bycie ze mną, słodziutka. Tak przy okazji, jestem Jax. O, Jax, to musi być przeznaczenie. Och, Jax, jesteś niesamowity. Wiem, skarbie. A teraz zobacz, co potrafię. O, jesteś niepoprawny. To był ostatni gwóźdź do trumny. Zrywam z tobą. Daj spokój, tylko żartowałem. Jakie to dziwne. Myślę, że ten żart był przezabawny. Zabawmy się, Bobby. Chodź, wchodzisz w to? Ragatha, jesteś po prostu taka dziecinna. Nie sądzę, żebyśmy powinni zostać razem. Bobby, zaczekaj! Nie mówiłam poważnie. Przysięgam. <laughs> Rany, naprawdę kocham swoją pracę. Hej, Denis! Słyszysz mnie? Zawsze byłeś cichym typem. Haha, brawa dla niesamowitej Pomni! Ugh, wciąż wchodzisz mi w drogę. Wśród nas jest tylko jeden prawdziwy artysta, a jestem nim ja. Ale ja tak bardzo lubię żonglować. Cóż, masz rację. Nadszedł czas, bym dorosła. Będę za wami wszystkimi tęsknić. To chyba koniec moich marzeń. W końcu cyrk jest dla dzieci. Staniemy się sławni w mgnieniu oka, Ragatha. <laughs> A gdzie nasi zagorzali fani? O, skąd się tu wziąłeś? Co się stało, kolego? O nie, Pomni ma kłopoty. To koniec! Hej, bestii, wszystko gra? Mój chłopak właśnie ze mną zerwał. Denis i tak był kretynem. Po prostu o nim zapomnij. Urodziłaś się, by występować na scenie. Tak, Pomni, naprawdę jesteś utalentowana. O, zawsze dokładnie wiecie, co powiedzieć. Może pójdziemy coś zjeść? <laughs> Brzmi świetnie. Ten gość nie rozumiał twojej pracy, Pomni. Proszę bardzo, dziewczyny. Dalej, zajadajcie. Po prostu musicie tego spróbować. To pycha. Nic mnie tak nie rozwesela jak pyszna przekąska albo dwie. O, o, hej, widzicie to? W porządku, nasza kolacja w końcu nadeszła.
To jest pyszne. Hmm, co powinniśmy teraz zrobić? Chodźmy się przedstawić.
Yay.
Cześć, jestem Jax. Cześć, jestem Cindy. Może wyskoczymy gdzieś razem? Jestem Ragatha.
Uh-huh.
Miło cię poznać. Nazywam się Michael. A ja jestem Pomni.
Oh.
Cześć, Pomni. Jestem Ryan. Moje ulubione hobby to żonglowanie. Zobacz. Wow, ale fajne!
Wow.
Cyrkowe sztuczki to najlepsza rzecz na świecie. Naprawdę mamy ze sobą sporo wspólnego, co? Jesteśmy dla siebie stworzeni, Ryan.
Yay.
O, co to za miejsce? To tutaj pracuję. Oprowadzę cię. Ale najpierw musisz się przebrać. <laughs> Już mi się podoba twoja praca. Jeszcze nie skończyliśmy.
Oh.
Lubisz tańczyć, Ragatha? O, to jest piękne.
Wow.
Nie wiedziałam, że balet może być taki fajny. Masz wielki talent, Ragatha. Nigdy bym o tym nie wiedziała, gdyby nie ty, Michael. Jesteś gotowa się zabawić, Cindy? Poproszę dwa bilety. To takie ekscytujące. Zacznijmy od tańca. O rany, nikt nigdy mnie nie prześcignął w tańcu. Nie byłabym tego taka pewna, Jax. Haha, wygląda na to, że to moja wygrana. A teraz zobaczmy, które z nas jest silniejsze. Ups, przepraszam, mój błąd. O, Jax, jesteś taki zabawny. W porządku, Cindy, twoja kolej. Patrz i ucz się, Jax.
Wow.
Wow, to imponujące. Haha, jestem w tym świetna. Wiesz, Jax, myślę, że to najlepsza randka w moim życiu. Michael jest po prostu najlepszy. Ryan jest niesamowity. Cindy jest po prostu wspaniała. O, czas na naszą drugą randkę. Ja też powinnam już iść. Do zobaczenia, Jax.
Bye.
Heh, tylko poczekaj, Cindy. Już idę. W końcu mi się udało, Ryan. O, ale z ciebie romantyk. Pomyślałam, że spodoba ci się piknik, Pomni.
Mm.
Tak, to jest najlepsze. Pomni, chyba cię kocham. I mam dla ciebie małą niespodziankę. Ryan, co ty planujesz? Zaraz się dowiesz. W porządku, zaczynamy. Powiedz cheese. Haha, uwielbiam robić selfie.
A teraz czas na najbardziej ekscytującą część. Trampolina! Spodoba ci się. Juhu! Chcę jeszcze wyżej! To najlepsza randka w moim życiu, Ryan! Dobra, teraz albo nigdy. Hmm. Pomnij, wyjdziesz za mnie? O, co za niespodzianka! Tak, zgadzam się!
Yay.
Będziemy mieć najbardziej niesamowite wesele w stylu klaunów. Skatepark, co? Zawsze chciałam tu przyjść. To dla ciebie, Cindy. O, to takie słodkie!
Oh.
<laughs> A teraz przygotuj się na zdumienie. Nie mogę uwierzyć, jak bardzo cię kocham, Cindy. Poczekaj, ja też potrzebuję deskorolki. Zobaczmy, kto z nas jest lepszy. Spróbuj powtarzać za mną, Jax. O, o, nie radzę sobie z wysokością. Nie martw się, to wcale nie jest straszne.
Ah. Uh-huh.
No dalej, dasz radę. Uff, w porządku, czas się ogarnąć. A! Udało ci się, Jax! Cindy, jesteś najsłodszą dziewczyną, jaką poznałem. Kochanie, możesz... Ups, przepraszam, nie chciałem. O, Jax, ale z ciebie niezdara. Moja kochana, wyjdziesz za mnie? Tak, wyjdę. Będziemy się świetnie bawić na naszym ślubie. O, Ragatha, co tak długo? No, nieważne. Poczekam tak długo, ile będzie trzeba. Mam randkę. Wyobrażasz sobie? Haha, muszę być najładniejsza. I jak wyglądam? Doskonale.
Yay.
Właśnie tak. Mam nadzieję, że na mnie czekasz, Michael. Michael? O nie, jestem spóźniona. O rany, przepraszam, kochanie. Bardzo za tobą tęskniłem, Ragatha. Przepraszam cię, trochę się spóźniłam. Cóż, wciąż mamy przed sobą cały dzień. Dobra, wszyscy, zacznijmy ćwiczenia. Teraz czas przejść do czegoś bardziej złożonego.
Uh-huh.
O, to jest dość trudne. Jesteś w tym świetna.
Yay.
No cóż, kontynuujmy. W porządku, czas na przerwę. Wiesz, Ragatha, myślałem i... Wyjdziesz za mnie? Michael, o, ale z ciebie romantyk.
Mm. Yay.
Tak, wyjdę. Nasz ślub będzie przepiękny.
O, to takie ekscytujące. Pomni, wyglądasz niesamowicie. Zostańmy razem na całą wieczność. O, Ragatha, jesteś niewiarygodna. Nigdy nie pozwolimy, by cokolwiek stanęło między nami. Prawda, kochanie? Wow, dobrze wyglądasz, Cindy. Będziemy razem tacy szczęśliwi. Wszystkie moje marzenia się spełniają, Michael. Nie mogę się doczekać, by cieszyć się naszym wspólnym życiem, Ryan. Będziemy najfajniejszą parą w historii Jax. Fiu, w porządku. Teraz moja kolej. Poczekaj, kochanie, już idę. Och, Iskra, tak bardzo cię kocham. Nic nigdy między nami nie stanie, Wodek. O, nie czuję się najlepiej. Daj mi chwilę, proszę. O, jestem w ciąży. Wszystko w porządku, kochanie? O, Wodek, zostaniemy rodzicami. To wspaniała wiadomość. O, o, chyba się zaczyna. Pomogę ci przez to przejść, kochana. O, to, to, to jest niesamowite! Mamy trojaczki! Witajcie w nowej rodzinie, dzieciaki. Jest nas tu teraz znacznie więcej, Wodek. Naszym dzieciom naprawdę przyda się dodatkowa przestrzeń. W takim razie posprzątajmy tu. To takie proste.
Mhm.
Świetny pomysł. A teraz czas dać dzieciom coś do jedzenia. Śmiało, zajadajcie! W porządku, zabierzmy was wszystkich do łóżek. Mam nadzieję, że zobaczycie wspaniałe, ogniste sny. Ach, to idealna pogoda na spacer. No, dzieciaki, co o tym sądzicie? A, musi ci być trochę niewygodnie. Naprawmy to. Jestem pewna, że ty też nauczysz się sztuki ognia, kochanie. A teraz kto chce popływać? Zobaczcie, co potrafię. Haha, wasz tata jest świetny, czy co? Woda to świetna zabawa, wiecie? Rozgrzejmy się wszyscy. O tak, ognia nigdy dość.
Mhm.
Ach, doskonale. O nie, wznieciłam pożar! Szybko, naprawmy to! Niech to będzie lekcja, skarbie. Ogień może być czasem bardzo niebezpieczny. Dobra, chodźmy popływać. Czemu nie? Fajnie, rozkręćmy tę imprezę w pianie. Co? Dlaczego płaczecie? A, rozumiem. Chcecie się zamienić miejscami, tak? Proszę bardzo. Haha, bycie tatą jest ekscytujące.
Czas przygotować mój popisowy ognisty obiad. Mmm, woda jest dziś po prostu idealna. Nigdy nie przyzwyczaję się do twoich smaków, kochanie. Wszystkie najlepsze potrawy mają w sobie trochę pikanterii. Pycha! Kochanie, słyszysz to? Co wy tutaj wyrabiacie? Nie powinieneś się tak znęcać nad Molly. O, Tyler, ty moja mała podpałko. Może pójdziemy się zabawić? Zostawili cię, Penny? W takim razie ja się tobą zajmę.
O.
Śmiało, baw się dobrze, Molly. Nie martw się, Tyler, mama zaraz przyjdzie. Wesołych świąt wszystkim! Czas na imprezę! Fiu, w końcu mi się udało. Penny, nie możesz się spóźnić na rodzinną uroczystość. Przepraszam, nie chciałam. To niedopuszczalne. Masz szlaban. No to świętujmy dalej. Oni wszyscy mnie nienawidzą. Chyba nadszedł czas opuścić ten dom. Wow, to takie ekscytujące! Myślę, że też tak potrafię. O, jesteś naprawdę utalentowana, młoda damo. Masz przed sobą świetlaną przyszłość. Zgadza się, będę celebrytką. Przedstawienie zaraz się zacznie. Nie mogę sobie pozwolić na spóźnienie. Czas na scenę.
Yippee!
Wow, ona jest taka pełna gracji i taka stylowa. Dosyć wodek, koniec z nami. Bardzo dobrze, Iskra. Do widzenia. Ślub z tobą to był największy błąd mojego życia. Nigdy więcej do mnie nie dzwoń. I zabieram ze sobą małego Tylera. No to ja zabieram Molly. Przejdziemy przez to razem, skarbie. Myślę, że od teraz zamieszkamy tutaj. Witaj w domu, Tyler. Fiu, ale jestem głodna. Jestem pewna, że coś wymyślimy. Panno Penny, gdzie jesteś? O, o, mam nadzieję, że się nie spóźnię. Czas przygotować się do twojego występu. Proszę, rozgość się. Czas na trochę kosmetycznej magii.
Wygląda pani niesamowicie, panno Penny. Tato, obudź się! Chcę się pobawić. Hihi, łap, tato! Molly, to jest bardzo niebezpieczne, ale to świetna zabawa. <laughs> Masz rację. A teraz zróbmy sobie coś do jedzenia.
Mhm.
Fiu, to będzie trudne, co? Zaraz wracam, skarbie. Dobra, znalazłem nam śniadanie. Będziemy dziś jeść jak królowie. O, tato, jesteś geniuszem. Możemy coś zjeść, mamusiu? Hmm, wiem, co robić, Tyler. Po prostu patrz i ucz się. Wybaczcie, ale jesteśmy naprawdę głodni.
Hmm.
Hihi, trzeba się dzielić, prawda? Jesteś moją bohaterką, mamo. Czas na jedzenie, Tyler. Śmiało, zajadaj. To takie pyszne. A teraz czas obejrzeć kilka filmów.
Mhm.
To całkiem niezły pomysł, co? A dodatkowe przekąski sprawią, że będzie jeszcze fajniej. Świetnie ci idzie, Penny. Jesteś najlepsza. To wszystko dzięki waszemu wsparciu. Halo? Jest ktoś w domu?
Hmm.
Mam reklamy na nadchodzący koncert w mieście. Zaczekaj, to, to nasza Penny. Tyler, spójrz na to! Co planujesz, siostro? Po prostu musimy to zobaczyć. To wygląda apetycznie.
Ah.
Co o tym myślisz, Molly? Nie przegapcie! Penny przygotowuje niesamowite przedstawienie tylko na dzisiejszy wieczór. Kochanie, to twoja siostra Penny. Musimy ją zobaczyć, tato. Jesteś niesamowita, Penny. Woohoo! No, myślę, że świetnie się dziś spisałam. Hihi, nie mogę uwierzyć, że jestem teraz prawdziwą gwiazdą, ale cała ta praca jest wyczerpująca. Ha, a to nasza mała gwiazdeczka. Zobaczmy, co ona tutaj ma. Iskra? Co ty tu robisz?
Hmm?
To wy? Przecież was nie zapraszałam. Nie jesteśmy już rodziną. <laughs> Nieważne. I tak jesteś nieudacznicą, Penny. Nigdy do niczego nie dojdziesz. Poczekajcie, gdzie ona jest? Chyba znowu ją zgubiliśmy. To jest pożegnanie. Tym razem naprawdę. Nigdy więcej nie chcę was widzieć. Haha, nie ma mowy, żeby mnie teraz rozpoznali. Pomogę pani. O, nie martw się. Przejdziemy przez to razem, kochanie.